Part drugi. Co rozwali ten kamień? Ten tam, tam, tam. Widać? Tam. Ten. Mały. To jest mały. Ej. To jest mały. To jest mały, jakby co. 100% zero uszkodzeń.
No weź już.
O kurde, jednak rozwalił. <laughs> Nowa próba, bo tam to było na żarty. Nic, zero uszkodzeń.
Troszkę mały.
Wygląda jak ciasto. Czy ty wziąłeś ciasto z kamieniałe? Współpracowniku? McDonalda? Wrzucaj nic. Małe niekomplikacje się stały. 3, 2, 1. Zero uszkodzeń. Kurde, szkoda. Myślałem, że to ciasto rozwali wszystko na ziemię. O, wziąłeś większy kawał swojej <laughs> ciasta. Rzucaj tym ostrą końcówką. O kurde. To gówno ma to rozwalić? Nie rozwaliło. Nie rozwaliło. <laughs> Ach, nie rozwaliło.
Ciasteczka.
O, ciastko! Gdzie jest Cookie Monster? <laughs> It's your giat! Bre, bre. Rzucaj! Marysowa tylko. Daj mi te ciasto!
Nie.
Kurde! Ja lubię ciasto.
Dobra.
Skąd ty te ciasto bierzesz? Ze swojego giata? Czy skąd? Rzucaj to.
Skądś na pewno.
<laughs> Bro. Co to jest za kawał? Co to jest? Współpracowniku, co to jest?
Coś na pewno.
Coś na pewno? To za chwilę cię zwolnię. Poczekaj.
Nie, nie. Lepiej nie.
Współpracowniku! Jeśli się nie ogarniesz, to ten dostanie.
Ej, ale nie mów, że to na
Żart.
Nie, to tak się.
Daj mi to.
Masz.
Wiesz, co robiłem z takim jak ty? To jedna część.
Już węgiel się.
To już węgiel. Możemy go sprzedać, ale wolimy nim rzucić. 3, 2, 1. Rzucaj klocem! Kamera mi spadła. To będzie rozwałka. Rzucaj tym klockiem! 3.
Co do tego nie... Ej!
O kurde, pokazałem ci twarz. Ale wymarzę ci ją. Kamerę mi rozmazało!
Serio?
Chwila. Problemy techniczne zostały rozwiązane. Rzucaj tym wielkim klocem. Rozwali się 100%. Uuu, kawałek już poleciał. Druga próba.
Dobra. I dasz mi coś już powiedzieć?
Tak? Mów, mów mój.
Jeśli ten kamień zepsuje to, no to musicie dać lajka i suba.
Jak tego nie rozwali, to to samo.
Nie, jak to się nie rozwali?
To dajcie komentarz.
No to dajcie komentarz.
Że to się nie...
Komentarz, hashtag.
Hashtag wielka bomba.
Nie, hashtag wielki kamień.
Oki.
Hashtag wielki kamień, mień jeśli się nie uda, a jak się uda, da, no to like, no to łapka subskrypcja.
I sub.
Także wiecie, co robić.
O! To akurat wiecie. Rozwaliło. <laughs> O kurde.
Sami sobie jeszcze na to zobaczcie.
Najgorsze, że będę to musiał wszystko montować.
Czekaj, co?
Łe. To widzimy się w następnym odcinku. Za 2 złote. <laughs>